Dzień dobry, nazywam się Anna Jamroziak-Beryza, jestem adwokatem. W dzisiejszym wideo chciałam Państwu powiedzieć dziesięć punktów, które warto pamiętać, zakładając spółkę. Pierwszym jest to, aby rozważyć, jaką formę opodatkowania będziecie Państwo mieli, w jaki sposób chcecie uregulować strukturę swojej spółki względem tegoż opodatkowania, które będzie w niej. A zatem uważam, że pomimo, że jestem adwokatem i przede wszystkim zajmuję się tym, żeby kształtować umowy, zabezpieczać różnego rodzaju sytuacje, o których powiem Państwu za chwilkę. O tyle uważam, że pierwszą rzeczą, którą powinniście pomyśleć, to będzie to, w jaki sposób będą u Was się układały podatki, ponieważ one naprawdę determinują to, jak prowadzicie swoją działalność. Więc jeżeli na początek zaczniecie od tego, żeby się zastanowić, jak będą wypłacane zyski dla Was, ile osób będzie w zarządzie, czy te osoby będą opłacane, jeżeli będą, to w jaki sposób, w jaki sposób będzie wypłacane im wynagrodzenie, jakie stosunki prawne chcecie z nimi podpisać, czy one będą miały umowę o pracę, może będą miały zupełnie inny tytuł prawny. Naprawdę tych tytułów prawnych, z których mogą uzyskiwać wynagrodzenie, jest mnóstwo, ale to trzeba uregulować na samym początku, bo jeżeli Państwo nie zawrzecie tego w umowie spółki, no to niestety nie będziecie mogli z tej instytucji skorzystać. Oczywiście potem można pójść do notariusza, czy też przez portal S dwadzieścia cztery po prostu zmienić umowę spółki. Ale myślę, że jeżeli ją zakładacie, to warto o tym pomyśleć na początku, skoro musicie tą umowę i tak utworzyć. Jeżeli chodzi o portal S dwadzieścia cztery, to on oczywiście nie da Państwu takich możliwości, tam mamy raptem kilka tych opcji w formularzu. Natomiast potem warto pójść do notariusza, zmienić umowę spółki tak, by to było odpowiednie do tej struktury firmy, którą zamierzacie założyć. To jest pierwsza, moim zdaniem, jedna z istotniejszych rzeczy. Druga, o której mało kto myśli, to jeżeli zawieracie umowę spółki, to już w tym momencie trzeba pomyśleć, co się stanie, kiedy jeden ze wspólników będzie chciał wystąpić, kiedy jeden ze wspólników umrze, kiedy już nie będziecie chcieli razem współpracować i chcielibyście część udziałów komuś innemu powierzyć, albo będziecie chcieli mieć inwestora dodatkowego, który Was dofinansuje. Te wszystkie sytuacje powinny być uregulowane w umowie spółki. Jeżeli jej nie uregulujecie, to naprawdę potem, kiedy powstaje konflikt, jest to już bardzo trudno zrobić. Więc na początku, kiedy z dobrymi intencjami wchodzicie w tą spółkę, warto te rzeczy uregulować, aby potem firma pomimo konfliktu pomiędzy wspólnikami mogła nadal dobrze funkcjonować. To jest największa bolączka, że jeżeli trafiamy do sądu, to te procesy naprawdę są wieloletnie, a można było tego uniknąć, przewidując to wszystko na początku. Chociażby to, w jaki sposób zostaną wycenione udziały, to o co Państwo bardzo często się spieracie w sądach, jak powinna wyglądać kwestia ich wyceny. Oczywiście jest to uregulowane, ale gdybyście Państwo przewidzieli to wcześniej, to myślę, że w ogóle do tego sądu by się nie dochodziło, ponieważ byłoby to tak jasne dla wszystkich, że się umówiliśmy na początku w inny sposób że nie trzeba by było tych postępowań sądowych. Tak samo jest z umorzeniem udziału. No przecież musimy przewidywać, że ludzie umierają nie tylko wskutek śmierci naturalnej, ale w wypadkach samochodowych, wskutek chorób. Naprawdę różne rzeczy mogą się w życiu wydarzyć i trzeba przewidzieć, że komuś z nas coś takiego może się przytrafić, żeby potem nie wstąpili wszyscy jego spadkobiercy. To w jaki sposób możemy zabezpieczyć naszą spółkę przed takimi sytuacjami? Warto przemyśleć. Wszyscy wiemy też, jak wygląda sytuacja dotycząca rozwodów. Nie jest kwestią rzadką, że ktoś się rozwodzi, więc trzeba przemyśleć to, że ten jego udział, jeżeli będzie w majątku wspólnym, to dostanie małżonek, z którym jest skonfliktowany, więc warto to uregulować, co zrobić z takim udziałowcem, który nam wstępuje. Też na samym początku proponowałabym regulację tego, w jaki sposób i kto będzie miał udziały. Ja wiem, że najczęściej Państwo rozmawiacie o tym, jaka jest nazwa, ile udziałów, czyli pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, trzydzieści, trzydzieści, trzydzieści trzy, tak? E, tak, żebyśmy doszli do stu oczywiście, ale co do zasady mało z Państwa na początku myśli o tym, żeby zrobić udziały uprzywilejowane. A bardzo często jest tak, że jakaś osoba wnosi więcej kapitału, a zupełnie ktoś inny będzie tą spółkę prowadził. Warto się zastanowić, jak wynagrodzić tą osobę, która prowadzi, a jak tą, która wnosi kapitał. Jak to zrobić, żeby ten kapitał wnieść? Tak, to na samym początku trzeba pomyśleć, czy będziemy go wnosić aportem, czy też ta osoba będzie nam wynajmowała. Od tego zależy, czy możemy to zrobić. Jeżeli chodzi o portal S dwadzieścia cztery, to aportu nie zrobimy. Tam mogą być tylko wkłady pieniężne. Więc trzeba sobie umówić odpowiednio wizytę u notariusza, żeby się nie zdziwić, że po miesiącu, no niestety, nie będziemy mieli jak z tego korzystać, bo ten termin notariusza musi być. Następnie dopiero wpis mamy do K R S-u, który już trwa dużo dłużej niż poprzez portal S dwadzieścia cztery. To wszystko nie jest żadnym problemem, tylko trzeba o tym wcześniej pomyśleć. Kolejną kwestią jest księgowość czy konto bankowe. Wydaje się, że taka oczywistość, ale naprawdę, jak zobaczycie, jak wygląda rynek księgowości, to zweryfikowanie prawdziwego księgowego czy też doradcy podatkowego pod tym kątem, po pierwsze, czy będzie się zajmował tą naszą spółką, po drugie, jaki rodzaj odpowiedzialności na siebie bierze. Jak Państwo zobaczycie na umowę, naprawdę, ja tych umów analizuję mnóstwo, rzadko zdarza się, żeby ktoś podszedł do sprawy uczciwie. Przykro mi to mówić, ale taka jest prawda. Jeżeli chodzi o te umowy, zazwyczaj one wyłączają praktycznie całą odpowiedzialność. Natomiast jeżeli zaczniecie Państwo rozmawiać z takim księgowym, bo ja jestem przekonana, że większość z nich nawet jest nieświadoma tego, co ma zapisane w tych umowach, bo one są takie bardzo szablonowe. Natomiast jak zaczynam negocjować z punktu widzenia klienta, to zazwyczaj się okazuje, że nie ma problemu, że większość z nich nie ma nic przeciwko temu, żeby część odpowiedzialności, w szczególności tej za swoje działania ponosić, pomimo że wcześniej w umowie było to wyłączone. Więc tę umowę po prostu trzeba zweryfikować. Tak najzwyklej w świecie. Ja też myślę, że łatwiej by było zaufać od razu i myśleć, że wszyscy dają takie umowy, w których ponoszą odpowiedzialność za swoje działania. Niestety tak nie jest. Więc jeżeli macie Państwo chwilkę czasu, w cudzysłowie oczywiście, bo przecież to nie trzeba wielkiego czasu na analizę tego rodzaju umów, to po prostu sprawdźcie, zapytajcie o tę umowę. Niestety często mam takie sytuacje, kiedy przychodzicie Państwo do mnie i mówicie, że w ogóle żadnej umowy nie podpisywaliście.
To, co jest także istotne, to kapitał zakładowy. Często mówicie mi Państwo, jak już przychodzicie, że potrzebujecie doinwestowania, że te pięć tysięcy złotych to absolutnie nie jest wystarczające na nic, bo jak się zastanowicie, to jak dokonacie wszelkich opłat, plus tych opłat początkowych oczywiście związanych z rejestracją, plus księgowością, naprawdę niewielkie wydatki bieżące, to już tych pięciu tysięcy nie wystarcza. I co później? Później już powinni Państwo uregulować, skąd będziecie czerpać te dochody. Oczywiście, że może być tak, że przychody są tylko od klientów, ale zazwyczaj tak nie jest. Zazwyczaj spółka wymaga dużo większej kapitalizacji na samym początku, więc trzeba pomyśleć, czy będziecie to robić poprzez pożyczki wspólników, czy też chcecie zrobić podwyższenie kapitału. Myślę, że racjonalnym jest przewidzenie, przewidzenie na samym początku, że kapitał będzie podwyższany, bo przy normalnym funkcjonowaniu spółki jest to potrzebne. Ale to na początku trzeba się zastanowić, jaką spółkę tworzycie, jakiego rodzaju obroty chcecie osiągać, ile Wam będzie potrzebne na początek, żeby ją rozruszać, zanim te przychody od klientów się pojawią. Naprawdę warto się nad tym zastanowić. Warto się zastanowić też nad tym, jak będzie opodatkowana pod kątem miesięcznego, kwartalnego rozliczania. Te wszystkie kwestie podatkowe, o których powiedziałam na początku, naprawdę warto rozważyć i pamiętać o ich zgłoszeniach. To, o co mnie Państwo często pytacie, to jeżeli chodzi o zgłoszenia takie do K R S-u. Większość zgłoszeń do K R S-u jest w terminie siedmiu dni. I, i wszystkie uchwały, które Państwo podejmujecie, czy też sprawozdania finansowe, które musicie złożyć, powinny być składane co do zasady w terminie siedmiu dni od ich podjęcia, podpisania. Natomiast jeżeli chodzi o kwestie pracownicze, tak, do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych to jest dokładnie tak samo jak przy umowie zleceniu, umowie o pracę, tak, czyli przy prowadzeniu jednoosobowej działalności gospodarczej. Po prostu jeżeli zatrudniacie pracownika, macie siedem dni na to, żeby go zgłosić do ubezpieczeń społecznych. I to są te podstawowe rzeczy, o których naprawdę warto pamiętać, a które znacząco ułatwią Wam prowadzenie tej spółki już w przyszłości. Za dzisiaj bardzo dziękuję. Zapraszam na kolejne wideo. Do zobaczenia.